Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Wukong. Ja jestem na streamie, jest ze mną kilka osób i kontynuujemy przygodę. Ja ogrywam ten tytuł na PlayStation 5. Jesteśmy tutaj tuż po pokonaniu tego jakże niesamowicie, przynajmniej dla mnie, ciężkiego bossa. Ci, którzy pokonali go szybciej, prawdopodobnie się śmieją teraz do rozpuku. Ci, którzy walczyli z nim dłużej niż półtorej godziny, bo tyle mniej więcej mi on wczoraj zajął, no to prawdopodobnie rozumieją, o czym mówię. Wiadomo, jak ze wszystkim, dla jednych boss jest trudniejszy, dla jednych prostszy. Niektórzy też mają bardzo dużo szczęścia i udaje się pokonać gdzieś tam w miarę wcześnie te bossy. No, u mnie wczoraj tego szczęścia brakowało, umiejętności <laughs> chyba trochę też. Mamy tutaj złotego karpia. Umiarkowanie zwiększa szanse na zdobycie materiałów po zabitych wrogach. Niespecjalnie dla mnie. Szczególnie, że ja tutaj nic praktycznie nie wytwarzam. Natomiast mamy wiązadło podparcia murz. Mórz. Murz. Czemu ja przeczytałem mórz jako murs? Coś mi się tutaj to skojarzyło chyba z mrozem. I wydawało mi się, że trzeba tak to zrobić, <laughs> ale to jest podparcie mórz. Może też dlatego, że bardzo rzadko o morzu mówi się w liczbie mnogiej. Jestem totalnie niezaznajomiony z tym słowem. <laughs> Dobra. Lecimy. A jeszcze coś w ekwipunku. O. Stal z góry Kun. Kawałek stali wykutej z ducha nieustępliwości, która nie poddaje się nieubłaganemu upływowi czasu. Dobrze. No dobrze. Samodoskonalenie. Dobra. W takim razie udajmy się teraz tutaj do tej kapliczki, do tego kadzidełka. Zobaczmy, co my tu możemy nowego wytwarzać po walce z tym longiem. Czy nam tutaj coś nowego doszło? Chitynowy kostur. Tu nic nowego się nie odkryło. Tutaj też nie widzę nic nowego. Kamienny kostur, no też tutaj brak informacji. Tutaj jakaś włócznia. Ta włócznia mnie zastanawia, bo zdobyłem chyba tutaj jakieś tam włócznie. Mam bardzo dużo tutaj No. Kurczę, tych do wytwarzania. Nie pamiętam nazwy tego. Składników. Więc możemy sobie ją wytworzyć. Ale ta włócznia... Okej, myślałem, że ta włócznia będzie miała tutaj jakieś jakby rozwinięcie, w sensie, że też będzie można ją w ten sposób sobie ulepszać, ale no niestety nie ma żadnych dodatkowych drzewek. No to trudno w takim razie. Okej, no to ja tutaj nic nowego nie widzę. W pancerzach pewnie też nic nie będzie, bo bym dostał tutaj pewnie jakąś informację, czerwoną kropeczkę, że nam tutaj coś nowego doszło, więc wydaje mi się, że chyba nie ma co przez to przechodzić. Słuchajcie. O, materiały, składniki, dokładnie o to mi chodziło. Dzięki za podpowiedź. To jest czwarty rozdział, mniej więcej początek, tak bym powiedział. Także tutaj odpowiadając na pytanie Nobu, to tak, jest to czwarty rozdział. Z tym, że powiem szczerze, że witam serdecznie Sven. Ja nie wiem do końca, gdzie ja mam biec. Jak ja tutaj przybiegłem, to byłem przekonany, że tam jest dalsza ścieżka. Ale teraz, kurczę, tego przekonania już troszeczkę mi brakuje. Więc wydaje mi się, że może jednak mam pobiec gdzieś tutaj tędy? Chyba tak. Tutaj był ten przeskok, ja z niego nie skorzystałem. Tutaj na górze ostatecznie nie pamiętam, co było. Czy ja tu pobiegłem w ogóle? Pobiegłem, tak, pamiętam, bo zdzierałem tą kartkę. Czy nie? Kurde, no niby chyba nie, bo mam tutaj, żeby ją zedrzeć. No to chyba tutaj. Witam serdecznie, Don Felson. Tak. Wczorajszy boss został pokonany zgodnie z planem. Zaplanowałem sobie walkę z nim do północy i o północy też udało się go pokonać. No dobra, w takim wypadku zedrzyjmy tą kartkę. To jest chyba trzecia już taka kartka. No widzisz, Don Felson, nie wierzyłeś we mnie. Straciłeś wiarę, jak podejrzewam liczne osoby po oglądaniu półtorej godziny moich porażek, ale podołałem. A ten pokaz Sony dzisiaj widziałem, Marta przysłała streszczenie w 9-minutowym filmie, więc jakby bez sensu dla mnie jest tracić czas na oglądanie tych pokazów. Czy ja mogę tu zeskoczyć? Mogę, ej, i nawet mi się nic nie stało. Więc teraz pytanie, co dalej?
Tutaj? Nie, no tutaj to na pewno nie, bo ja tym mostem już biegłem. Może teraz trzeba wrócić w to miejsce, gdzie tam się tą cutscenkę oglądało? Tylko gdzie to było? Tutaj to było. Dobra. Witam serdecznie, Biper. Fajnie, że dołączyłeś. Co do wymagań remastera Soul Reavera, no to jakby podejrzewam, że jest to możliwe, no bo jest to tylko i wyłącznie remaster. Oni nie muszą tutaj tak naprawdę wiele zrobić. Dorzucić jakiś dobry, zoptymalizowany silnik graficzny i tyle. Nie wiem, czy to jest dalsza ścieżka, ale biegnę. Dobra. Te małe pajączki ja je pomijam, wiecie, bo no nawet nie chce mi się na nie marnować pada. Tego gościa sobie zleję. Ach, nie zginął, no. A, za duże są te wymagania według ciebie, okej. No ja jak patrzę na RTX z serii 2000, to to są wymagania jakieś takie sprzed 8 lat. <laughs> Więc dla mnie to są dosyć, dosyć niskie te wymagania. <clears throat> Dobra, tutaj nie byłem. Tak przynajmniej mi się wydaje, więc chyba tutaj zostaniemy. Zobaczmy jeszcze tutaj jakiś gostek. Ja sobie tu poczyszczę, wiecie, bo tak trochę nie wiem dlaczego czuję taką potrzebę wewnętrzną. Patrz, kurde, nie dobiegnę do niego. O, dobiegłem.
No kurde. Idę dalej, bo ten jakiś denerwujący był. Bardzo nie lubię właśnie tutaj w Wukongu tych przeciwników takich, którzy się unoszą nad ziemią. Cholernie są irytujący niestety. Szczególnie, że Wukong ma tą wadę, że nie ma nic do strzelania. Nie ma jak tutaj tego dystansu, wiecie, zrobić. Ma ten kostur, co prawda, ale ten kostur jest taka średniawka trochę na takich wrogów, którzy latają i jeszcze się przemieszczają tutaj bardzo szybko. Okej, tu mamy dwie wielkie te larwy. Więc ja tutaj... Oż ty. Patrzcie, doskoczyła do mnie ta larwa. Dobra, robię ewakuację stąd. Dobra, został jeszcze jeden. Okej, tego oczywiście nie mogę tutaj... Ja się nie mogę stąd wydostać. A, tutaj jest wyjście. Patrz, kurde, ale ta larwa jest nieustępna. Dobra. Dajcie mi spokój już. Dobra, została jedna mała larwa, dwie duże. O, i na przykład teraz w takiego chłopka oczywiście nie trafiasz. Zostały mi dwie duże larwy i jedna mała. Najpierw... A nie, patrzcie, jeszcze jedna mała. Och. Jejku, i co jeszcze? Wypuść mnie. Dobra, zrobimy to tym. Przetestujemy sobie tego nowego gościa. Fajny jest.
Okej, wymęczył mnie strasznie ten gościu tą larwą. Ale został tylko jeden. Fajny ten piorunowy typek, powiem wam. Bardzo fajnie, szybko bije, duże obrażenia nawet robi. Jestem zadowolony. I powiem szczerze, że totalnie chyba mi się nie opłacało tutaj tego wszystkiego czyścić, bo trwało to wieki. A tylko po to to wszystko robiłem, żeby dotrzeć do tej skrzyni. Więc jeżeli tu będzie jakieś ciulostwo w środku, to... Okej, rdzeń złotego drzewa, no i jest spoko. I rdzenie umysłu też są okej. Ale z tych wszystkich przeciwników, których tutaj pozabijałem, też mi padł tylko jeden rdzeń umysłu. Więc tak troszeczkę się musiałem mocno, mocno, mocno owalczyć i dużo poświęcić czasu, a nagroda była taka średniawka, bym powiedział. No ale okej. Dobra, tutaj zajmę się tymi pajączkami. One chyba wybuchają. No ale idziemy dalej. Mam nadzieję, że dużo nie pominąłem w tym rozdziale. Pewnie coś tam pominąłem, bo nie wierzę, że tutaj za pierwszym podejściem tak nagle uda mi się super, hiper tutaj wyczyścić. Patrzcie, no i mnie opluli. Dobra, dwóch z głowy. Okej. Wyczyszczone. Trochę mnie zatruli, ale to nic. Tam jeszcze ten do mnie strzela, ale go olewamy. Na razie tu sobie przejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. <clears throat> Dzięki Nobu za przypomnienie o tej skrzynce. Chyba ją podniosłem. Chyba to była ta, o której pisałeś. No i zobaczmy. Tutaj coś jest i tutaj coś jest. O! Fajnie, miejsce medytacji. Zajrzyjmy do tej jaskini, zobaczmy, co tu się dzieje.
<clears throat> A patrzcie, i tutaj tą posiadłość też nam pokazuje na tej medytacji. <clears throat> Dopiero teraz widzę na kamerce, jaką mam powyciąganą koszulkę i pomiętoloną. O Jezu. Masakra. Jakoś ją tak naciągnę, żeby wyglądała jak prosto spod żelazka. Czekajcie. Aż szwy będą pękać, ale przynajmniej nie będzie wyglądać tak tragicznie. <clears throat> W Photoshopie sobie dorysuję później prosty kołnierzyk. Dobra, co my tu mamy? Tu nic nie mamy. <clears throat> Zobaczmy tutaj. Ogadałem się i teraz, kurde, mnie gardło boli. Dlatego w międzyczasie sobie gdzieś tam siorbię herbatkę. O. Fajnie. Widzę też na dole kadzidełko. Also bardzo fajnie. Ale najpierw zobaczmy na górze, co tutaj się kryje. Skoro tutaj już nas gra zachęciła do tego, żeby tutaj wejść przez tą szczelinę, no to już sobie dobiegnijmy do końca tej ścieżki ze szczeliną. No i tutaj nam się już ta ścieżka zakończyła. A nie, nie zakończyła się. Dotarliśmy do kolejnego mini-bossa żabowego.
Okej. Ale to rozpykał, słuchajcie. <clears throat> Po mistrzowsku została tutaj ta żabcia pokonana. Nawet jeszcze mi zostało masa many. Ale powiem szczerze, że gdzieś tam po cichu liczyłem, że ta żaba będzie kolejnym duchem. I jak sobie wciągnę tego ducha, to mi się zregeneruje tykwa. Tak się niestety nie stało. Możemy biec dalej, ale powoli powiem szczerze, że mam wątpliwości co do tego, czy biec dalej, bo tam mieliśmy kadzidło. O, tutaj jest odzyskanie. Tam mieliśmy kadzidło i powiem szczerze, że trochę mi tęskno do tego kadzidła. Ale też widzę, że chyba tutaj nam się te ścieżki spotykają, więc teoretycznie... O, pięknie. Teoretycznie mogę sobie wrócić i powinienem, tak jest, powinienem tutaj do tego kadzidełka dotrzeć. <clears throat> No i tutaj odpoczyneczek sobie pykniemy. Jest fajniutko. Tu sobie przymkniemy w celu upewnienia się, czy nie pominąłem tutaj jeszcze jakiegoś przeciwnika. Tu była ta szczelina. No, czyli petarda. Tutaj ogólnie nic nie pominąłem. Możemy lecieć dalej. Tych kolesi sobie omijam, bo oni są strasznie irytujący, a nie ma tutaj żadnej wartości dodanej z nich. Te pajączki tak samo. To nie jest jakiś mój tutaj przeciwnik marzenie. Wyzwanie to jest żadne, a czasu stracę na nich masę. A ty dziadu. Dobra. Pięknie. Co to jest?
A. To był po prostu jakiś przeciwnik, którego też już wcześniej miałem okazję poznać. Czekajcie, zobaczę, jak tam moje ustawienie mikrofonu. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Dobra, nie wiem, czy coś się zmieniło, ale troszkę poprawiłem. O. <laughs> Okej, cieszę się, że mnie słyszysz. Głośno i wyraźnie. Kolejne kadzidło. Co tu się dzieje? Kadzidło na kadzidle. No to chyba sobie kolejny odpoczynek tutaj pyknę. Dlaczego by nie? No i co nam to dało, to kadzidło? Oprócz tego, że mamy tu, to nic i mamy teraz tam. A tutaj wchodzi się już do tej posiadłości, więc obstawiam tutaj boss fightcik z którąś siostrzyczek, która pilnuje matuli, bo kadzidełko jest tak blisko, że obstawiam, że będzie tutaj cutscena i boss fight. Zobaczymy, czy mam rację. Już z jedną siostrzyczką pajęczuszką walczyliśmy. Jakieś oko widać czerwone. O, patrzcie, kto to.
It was one merry night, and now she wants to take my life. Following me.
Ciężkie to będzie starcie, bo jest to nasz ziomek.
Can't you?
Ale być może jak go pobijemy, to się ocknie. O kurde, jaki wielki. Do tej pory był taki malutki. No dobra.
Nitwit.
Pytanie do Svena, ile ten ci zajął? To będzie dla mnie odnośnik.
Burden. Darn it! Did you see all of that? You think I'm a bad joke, don't you?
You were mocking me! You asked for it!
O, nie weszło. No dobra, zobaczmy. O kurde, <laughs> ale go zblokowało. Ładujemy wszystko, nie? Ale obrywa, zobacz, co się dzieje. Nic nie widzę przez tą kamerę.
Stay back!
Ten chłop normalnie znika, rozumiesz? O ten, w którego ja się zamieniłem. <clears throat> A, okej, za pierwszym razem.
It hurts.
No u mnie nie wiem, zobaczymy, czy będzie jakaś druga faza.
Keep off. Leave me alone.
Nie, nie ma tutaj żadnej innej fazy chyba. No dobrze. Przeciwnik padł bardzo szybko. Nie wiem, czy nazywać go przeciwnikiem, czy ziomkiem, czy jak. W każdym bądź razie, no już po nim. I co jeszcze można by tutaj zrobić? Zobaczmy. Coś tutaj chyba w tej posiadłości wypadałoby ogarnąć. Czy ja mam tutaj otworzyć jakieś drzwi? Te drzwi najwięcej sensu by miały. Tutaj kwitnąca wiśnia. Nic tu się nie robi, słuchajcie. Chyba trzeba po prostu stąd pójść sobie. No to nie wiem, o co chodzi. Tym bardziej nie wiem teraz, gdzie mam iść, bo ta walka z nim jakby totalnie nic mi nie powiedziała. No ale będziemy kombinować, także moi drodzy, ja sobie tutaj zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wbijajcie oczywiście na streamy, wbijajcie na Discorda, my na streamie kontynuujemy, a na odcinku się żegnamy, także pozdrawiam i do następnego.